Fińska firma Vaveruste, jeden z największych skandynawskich producentów mebli, stelaży i tkanin do jachtów oraz łodzi, rozpocznie działalność w hali procesów technologicznych w Suwalskim Parku Naukowo-Technologicznym Polska Wschód. W trakcie specjalnie zorganizowanej 1 kwietnia konferencji prasowej Mikko Vainikainen, właściciel firmy, oraz Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, przedstawili szczegóły związane z tą inwestycją. Firma Vaavaruste działa w mieście Kuopio w Finlandii od 1969 roku, a w ostatnich latach zdecydowała się o ekspansji na rynek Europy Środkowo-Wschodniej. Zarząd firmy brał pod uwagę 20 lokalizacji, a ostatecznie trzy miasta: Suwałki, Ełk i Olsztyn. Cieszę się, że to akurat nasze miasto wybrali Finowie, powiedział Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk. Oznacza to nowe miejsca pracy, ale także jest to dobrym znakiem dla Suwalskiego Parku Naukowo-Technologicznego, bo to właśnie tu, w hali procesów technologicznych, firma będzie prowadziła produkcję swoich wyrobów. Mikko Vainikainen, właściciel firmy Vaavaruste, stwierdził, że obecnie na rynku skandynawskim panuje tendencja przenoszenia firm do Polski ze względu na dobre skomunikowanie z resztą Europy i mniejsze niż w Skandynawii koszty produkcji. To, że zdecydowaliśmy się na założenie firmy w Suwałkach, nie było przypadkiem. Zachęciła nas świetna oferta Suwalskiego Parku Naukowo-Technologicznego, bezpośrednie sąsiedztwo drogi Via Baltica oraz w dalszej perspektywie czasowej ulgi, jakie oferuje Suwalska Specjalna Strefa Ekonomiczna, powiedział Mikko Vainikainen. Właśnie w strefie w przyszłości firma planuje zainwestować około 1 miliona euro na wybudowanie nowej hali produkcyjnej, w której docelowo zatrudnienie znajdzie 60 osób. Działalność w Suwałkach firma Vaavaruste rozpocznie w połowie tego roku. Na początek zamierza zatrudnić 15 szwaczek, które będą obsługiwały maszyny zainstalowane w hali procesów technologicznych w Parku Naukowo-Technologicznym. Dzięki produkcji w Suwałkach właściciel firmy planuje podwoić obroty firmy, które obecnie wynoszą 4 miliony euro rocznie. We wtorek 1 kwietnia odbyły się uroczystości z okazji upamiętnienia 70. rocznicy stracenia w Suwałkach 16 mieszkańców Suwalszczyzny. Uroczystości rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha, celebrowana przez księdza kanonika Krzysztofa Krupińskiego, odprawiona w intencji pomordowanych. We mszy świętej uczestniczyli Andrzej Chuchnowski, przewodniczący Rady Miejskiej w Suwałkach, prezydent miasta Suwałk Czesław Renkiewicz, zastępca prezydenta Marek Buczyński. Wśród zgromadzonych w świątyni byli samorządowcy, kombatanci, przedstawiciele służb mundurowych, harcerze, młodzież suwalskich szkół oraz mieszkańcy miasta. Licznie reprezentowane były również poczty sztandarowe.
Po zakończeniu mszy świętej zgromadzeni na uroczystości przeszli pod pomnik Straceń. Pomnik upamiętnia tragiczne zdarzenia z 1 kwietnia 1944 roku. Właśnie tego dnia w miejscu, gdzie stoi obelisk, Niemcy powiesili 16 mężczyzn. Wcześniej w zamian za ich uwolnienie żądali ujawnienia nazwisk dowódców oddziałów Armii Krajowej, które walczyły w okolicach Suwałk. Domagali się wydania rotmistrza Kazimierza Ptaszyńskiego Zaręby, zastępcy suwalskiego inspektora Armii Krajowej. Pomimo obiecywanych nagród nikt nie zareagował na te wezwania. Pod pomnikiem prezydent miasta Suwałk Czesław Renkiewicz w swoim wystąpieniu powiedział m.in.: Dzisiaj żyjemy w wolnym kraju, a zawdzięczamy to przede wszystkim tym osobom, które oddały swoje życie za ojczyznę. Historia nauczyła nas, że wolność nie jest dana raz na zawsze, chociażby wskazują na to wydarzenia ostatnich tygodni. Do obrony wolności musimy być zawsze przygotowani, szczególnie polskie siły zbrojne. Przy dźwięku werbli delegacje złożyły wiązanki kwiatów pod pomnikiem. Uroczystości zakończyły się złożeniem kwiatów na grobie straconych członków ruchu oporu w lesie szwajcarskim.